Cześć!
Bobok.
Witamy się z Wami z motorówki. Jesteśmy, możemy powiedzieć, na środku morza, tak naprawdę w zatoce przy wyspie Brač.
<laughs>
Ruszyliśmy dzisiaj rano z Makarskiej z polską ekipą Saily Dream motorówką. Przepłynęliśmy wzdłuż Riviery Makarskiej, widzieliśmy Brelę, Baśkę Wodę, no i kilka innych miejscowości, ale to musicie popłynąć, żeby zobaczyć i dowiedzieć się więcej szczegółów.
Nie będziemy wszystko odkrywali.
Teraz jesteśmy przy wyspie Brač, odwiedziliśmy też miejscowość Pučišće, ale to więcej szczegółów za chwilkę, dlatego teraz już zaczynajmy od rana, od 8 rano, tak jak wypłynęliśmy i dotrzecie z nami do momentu, jak się kąpiemy.
Chodźmy. Za teraz jeszcze przyjemna jazda, bo morze jest spokojne zupełnie, nie ma fal, także płynę se jak na jeziorze, nie?
Tak, bardzo delikatnie. No i minęła już prawie godzina wycieczki, a ja delfinów nadal nie widziałam. Czy to jest normalne? Nie. Chyba naprawdę chcą, żebym się nie wyprowadzała z Dalmacji. Ci, którzy nie wiedzą, to zawsze mówię w filmach, że chcę zobaczyć delfina. 3 lata mieszkam w Dalmacji i jeszcze nie widziałam. I kiedyś powiedziałam, że jak zobaczę, to się mogę wyprowadzać. Nie ma delfinów, uciekły.
Baśka Voda zaczyna się po prawej stronie jak te duże hotele, a kończy się po lewej stronie, jak mamy przy lesie żuraw. Tu miejscowość Brela, centrum Breli i marina w Breli.
Przepłynęliśmy właśnie od Promajny przez Baśkę Wodę. Jesteśmy aktualnie przy kamieniu w Breli, na pewno poznajecie to miejsce, ale jesteśmy zachwyceni tym widokiem, ponieważ nigdy nie widzieliśmy kamienia i Breli od strony morza. Dlatego ta wycieczka na pewno jest fajna. Tutaj organizatorzy opowiadają ciekawostki, o których my nigdy nie słyszeliśmy, ale wam ich nie zdradzimy. Przyjedźcie tutaj, sami usłyszcie. No i to trzeba usłyszeć i zobaczyć przede wszystkim. Dlatego teraz podziwiajmy kamień od drugiej strony, bo jest to coś innego i wyjątkowego.
W punkcie widokowym Vruja po prawej stronie jest
Stąd jest wydobywany słynny brački kamień, z którego jest zrobiony biały dom w Ameryce. Ale o tym więcej, jak dopłyniemy do Pučišća i będzie mnie lepiej słychać. Teraz podziwiajcie. No i udało się. Jesteśmy po raz kolejny na wyspie Brač, tym razem w miejscowości Pučišća, która słynie z tego białego kamienia, o którym wcześniej wspominaliśmy. Za nami nasza przycumowana motorówka. My teraz chwilkę zwiedzimy to stare miasto, coś zjemy i ruszamy dalej.
Wszystko jest takim właśnie tym białym, białym kamieniu. Faktycznie <laughs> fascynujące. Każda ulica jest taka biała, że błyszczy.
Tak, ten kamieniołom jest znany na całym świecie. A tutaj jeszcze organizatorzy wycieczki powiedzieli nam, że niektóre domy mają białe dachy i to świadczy o statusie tych domowników, tego domu. Jeżeli ktoś teraz stawia dom z białym dachem, to znaczy, że ma po prostu dużo kasy. <laughs>
<laughs> Bo kamień drogi, no.
Tak, dlatego jest, no przez to jest drogi, bo jest tak popularny. W związku z tym, że wyspa słynie właśnie z tego białego kamienia, to można tutaj kupić wiele pamiątek, tak naprawdę praktycznie wszystko z lokalnego kamienia. Jakieś zegary, bransoletki, naszyjniki, pierścionki, no naprawdę co byście sobie nie wymarzyli, to możecie chyba tutaj kupić. My zaraz przejrzymy, może sobie coś fajnego kupimy, bo ja zawsze marzyłam o tym, żeby coś kupić z tego kamienia, a myślę, że tutaj jest faktycznie prawdziwe, niepodrabiane, także o wiele lepiej niż kupić jakiś chiński magnes, taki lokalny, prawdziwy wyrób.
No bo na przykład jest i w Splicie, i Makarskiej, i w Zadrze na końcu. No wszędzie znajdziecie Zegar taki biały, na przykład z szachownicą chorwacką, gdzie pisze zegar z bračkiego kamienia. No ciekawe, czy to faktycznie jest zegar z bračkiego kamienia, a tutaj, a nie mamy co wątpić. Parę metrów dalej jest właśnie, wydobuje się ten kamień. To chodźmy zaglądnąć co w ofercie, nie?
Chodźmy, idę coś kupić.
Ajmo! Bierzemy?
Bierzemy, przepiękna.
Bardzo fajna rzecz jest, że to nie jest taki tylko speedboat. Siadamy promanie, wysiadamy Brač. Pokazali nam wybrzeże Makarskiej Riviery, Omiške Riviery, małą część, ale tłumaczyli nam wszystko tutaj. Na przykład tłumaczyli nam, co zwiedzić, gdzie dobrze zjeść, co kupić. Po prostu wiedzą, co tutaj robić. Także nie będzie się taki, że was wysadzą i róbcie sobie co chcecie. Nie, że was pokierują trochę i też nam dużo tego wytłumaczyli. Skąd ten kamień, jak się to wydobuje, z którego roku. Teraz idziemy zaglądnąć jedną bardzo wielką ciekawostkę. No to chodźmy.
Za mną miejsce, dla którego przyjeżdża tutaj wiele turystów. Jest to najstarszy kościół w Pučišće i pierwszy kościół zarazem w Pučišće, ale nie dla samego kościoła się tutaj przyjeżdża. Zobaczcie w środku, co się znajduje. Dobar dan.
Dobar dan, dobar dan, dobrodošli.
Je li možete nam reći nekoliko rečenica o waszej replici?
Kako ne? Nalazite se najprvo u najstarijoj crkvi u ovome mjestu, koja je sada kao galerija i koja predstavlja zvonike i crkve otoka Brača i posebnu, znači, spektakularnu baziliku Svetoga Petra iz Rima, koja je jedinstvena na svijetu, izrađena od bračkoga kamena. Rađena je 5 godina i 3 mjeseca, 8.500 radnih sati. Za ovaj rad sam dobio brojna priznanja, i državna i lokalna, tako da nema, o njoj su snimani dokumentarni filmovi, Hrvatska televizija snimala, čak se i BBC, CNN snimali su dokumentarce. Ljudi iz cijeloga svijeta dolaze to vidjet, jer ipak je jedinstvena na svijetu. U mjerilu 1:200, ona je cijela od kamena, 200 kila kamena, samo u bazi ima 90 kila, samo vrh na kupoli ima 190 komadića kamena, križevi su zlatni, oni su dar Župnika, inače su napravljeni od zavjetnog zlata župe.
Izgleda nevjerovatno.
Hvala.
Baš super, stvarno.
No wszystko słyszałyście, po prostu tylko taka historia, tylko taka i przygoda dla nas. Mówił pan, że w ogóle BBC tutaj nagrywał, że byli jakiś z Hollywoodu patrzeć replikę, bo ją chcą ją użyć do filmów, bo ona jest tak wiarygodna i ta biały kolor filmu by bardzo pasował, żeby ją właśnie użyć do różnych scen, które potrzebują. Sami wiecie, że większość tych scen w ogóle nie jest nagrywane na tych miejscach, gdzie filmu pokazują. I ta bazylika, jak ją ewentualnie gdzieś za który rok zobaczycie w jakim hollywoodzkim filmu, to możecie się spodziewać, że właśnie to jest ta. My musimy dalej, biegniemy dalej, idziemy se kąpać.
Odpływamy właśnie, zostawiamy za nami Pučišće, żegnamy się, machamy, jedząc winogrona i arbuzy pyszne. I właśnie się dowiedzieliśmy, że jest to jedno z 10 najpiękniejszych małych miasteczek w Europie. I zdecydowanie potwierdzamy, na pewno warto tutaj przyjechać, może nawet na całe wakacje, ponieważ jest spokojnie, tak lokalnie, bez tłumów. A na pewno na naszą wycieczkę warto się wybrać, żeby odwiedzić i chociaż zobaczyć na chwilkę. Ze mną jest Amelia, która razem z Bartkiem zaprosili nas właśnie na tą wycieczkę, na ten przejazd ich motorówką. Ich firma nazywa się Saily Dream, ale Amelia, może opowiedz nam więcej o tym, kim jesteście, co tutaj robicie i na jakie wycieczki zabieracie nas, Polaków.
Zjawiliśmy się tutaj, słuchajcie, w zeszłym roku. Razem z Bartkiem postanowiliśmy, że właśnie tutaj będziemy pływać, będziemy Wam pokazywać piękno Chorwacji od strony wody. Czyli to jest wszystko to, czego nie zobaczycie z lądu. Zachęcamy, zaopiekujemy się Wami jak naszą najbliższą rodziną. Będzie czas i na zwiedzanie, i na skoki do wody, na pływanie. Także wszystko to, co Wam tutaj pokażemy, na pewno na długo pozostanie w Waszej pamięci.
No, tak jak mówi Amelia, skoki do wody. Nadszedł czas, żebyśmy też skoczyli i wykąpali się, no bo upał jest ogromny, ale jest bardzo przyjemnie, dlatego trzeba się wykąpać.
Koniecznie, schładajmy się i my Wam również to zagwarantujemy.
Na stronie znajdziesz wszystkie niezbędne informacje związane z tą wycieczką. Rekomendujemy rezerwację wycieczki bezpośrednio pod numerem, który znajdziesz na stronie, ponieważ w ten sposób uzyskasz wszystkie informacje bezpośrednio od organizatora wycieczki i możesz od razu uzgodnić wszystkie niezbędne szczegóły.